Luxpaw Centrum Ogrodzeń z Możywołu, znakomite ceny, największy wybór, wieloletnie doświadczenie. W ofercie ogrodzenia panelowe, palisadowe, furtki, bramy, balustrady, asortyment do montażu ogrodzeń, mnóstwo rodzajów i wzorów. W Luxpawie także duży wybór mebli loftowych. Morzywół 36A, morzywół@luxpaw.com.pl, telefon 797 355 341. W czwartek w Zespole Szkół Specjalnych w Czarnieckiej Górze w gminie Stąporków świętowano jubileusz 70-lecia tej placówki. Szkoła działa przy Świętokrzyskim Centrum Rehabilitacji oraz przy Świętokrzyskim Centrum Psychiatrii w Morawicy z siedzibą w Kielcach. Jubileusz był okazją do przypomnienia historii jednostki i podziękowania wszystkim jej współtwórcom oraz przyjaciołom. Uroczystość rozpoczęto od mszy świętej w pobliskim kościele w Czarnieckiej Górze. Potem przyszedł już czas na część oficjalną w szkole, która wkomponowana jest w szpitalne oddziały Świętokrzyskiego Centrum Rehabilitacji.
Jest to, tak powiem, debiut dla mnie, ponieważ dyrektorem zostałam dopiero od 1 września, więc jest to dla mnie ogromny zaszczyt móc poprowadzić taką uroczystość. Jest to jubileusz 70-lecia naszej szkoły, która obejmuje tutaj właśnie opieką dzieci niepełnosprawne przyjeżdżające na rehabilitację oraz dzieci przebywające w Świętokrzyskim Centrum Psychiatrii w Kielcach. Również od 2017 roku szkoła na oddziale psychiatrii dziecięcej została włączona tutaj w strukturę zespołu szkół specjalnych w Czarnieckiej Górze. Zajęcia odbywają się zarówno tutaj w Czarnieckiej Górze, jak i na oddziale psychiatrii dziecięcej i są to zarówno zajęcia dydaktyczne, dzieci uczą się w systemie zmianowym. Do południa uczą się dzieci młodsze, po południu uczą się dzieci starsze, a oprócz tego mamy zespół pozalekcyjnych zajęć wychowawczych, zespół rewalidacyjny i oddział przedszkolny.
Organem prowadzącym dla szkoły jest Urząd Marszałkowski Województwa Świętokrzyskiego. Podczas krótkiej części oficjalnej dla wszystkich związanych z jednostką jubilatką życzenia przekazywali przedstawiciele Urzędu Marszałkowskiego, Kuratorium Oświaty w Kielcach jako organu nadzorującego. Życzenia składali też dyrektor SCR Mariusz Gil, dyrektor SCP Piotr Kiełbowski, dyrektorki pozostałych placówek oświatowych z terenu gminy Stąporków, Teresa Polak w imieniu Związku Nauczycielstwa Polskiego. Głos zabierał też Marcin Szyposzyński z Sanepidu, jednostki, która stale współpracuje ze szkołą. Emocjonalne wystąpienie wygłosiła była wieloletnia dyrektor szkoły Teresa Teper.
To 70-lecie to jest szmat czasu. Na to 70-lecie składał się dorobek nauczycieli, emerytów, dyrektorów, wicedyrektorów, ale przede wszystkim również bardzo owocna współpraca pomiędzy innymi jednostkami. Z perspektywy swoich lat pracy 40, proszę Państwa, no niestety, a 22,5 roku bycia dyrektorem, więc to lecie już po raz trzeci przechodzę, ale proszę Państwa, Praca, zaangażowanie wszystkich pracowników i tych obecnych, i tych, którzy wcześniej pracowali, którzy z sercem na dłoni do dziecka chorego, czy to ruchowego, czy z zaburzeniami leczonymi na oddziale. Naprawdę to jest duży sukces. Weryfikacja pracowników była. Nie każdy niestety nadaje się do pracy z dzieckiem chorym. Organizacja pracy jest jaka jest, przepisy są jakie są, więc na przykład często młodzież, która przyjeżdża, godziny ma okrojone, no bo taka jest organizacja pracy w szkole szpitalnej. Nigdy nie było, żeby nauczyciel nie został i nie pomógł dziecku. Ja dziękuję całemu gronu za zaangażowanie, za to wasze serce. Wybieraliśmy motto. Pamiętam, jak powstawała szkoła, kolega Darek się no, rzeczywiście sprężył. Wybraliśmy Korczaka. Powiem wam, że ja chylę czoło przed dziennikami Korczaka i cały czas uważam, że nauczyciel chociaż jeden tom powinien przeczytać, bo wybraliśmy powiedz dziecku, że jest dobre, że umie, że potrafi, ale dla szerszej rzeszy, którzy nie znają organizacji tej pracy, bo był taki okres, że no, mówiono, że w tych szkołach to się nic nie robi, bo nawet ocen się nie stawia. Również wybraliśmy drugą sentencję. Każde dziecko może się uczyć, ale nie każde dziecko może się uczyć w tym samym czasie i tego samego.
A potem krótko o historii uzdrowiska Czarniecka Góra oraz samej placówki oświatowej mówił miejscowy radny i regionalista Jakub Dajczer.
W 1891 roku przybył na te tereny łódzki lekarz, kardiolog, internista Michał Misiewicz, który jako pierwszy docenił walory prozdrowotne tutejszego miejsca, to znaczy walory prozdrowotne tutejszych wód oraz suchego leśnego klimatu. Wykupił od hrabiego Tarnowskiego grunt i założył w tym miejscu zakład przyrodoleczniczy, w którym leczono choroby serca, choroby układu trawiennego, choroby nerwowe, choroby kobiece oraz choroby górnych dróg oddechowych. Wybudował Zakład zdrojowy, w którym się tutaj znajdujemy, ten główny budynek oraz 6 pięknych, nowych drewnianych willi, które znajdowały się wokół tego budynku. No niestety żadna z nich nie przetrwała do dnia dzisiejszego, natomiast przetrwały inne wille, które były wtedy takimi kwaterami prywatnymi, a znajdowały się już poza uzdrowiskiem. Można je dzisiaj oglądać zarówno za północną i za południową bramą dzisiejszego Świętokrzyskiego Centrum Rehabilitacji.
Na koniec część artystyczną zaprezentowali uczniowie.
Nasza szkoła jest nie tylko specjalna, jest wyjątkowa. Tutaj od 70 lat kontynuuje się to, co zapoczątkowała w Polsce Maria Grzegorzewska. Wyzwala aktywność, stwarza warunki do rozwoju i kształtuje poczucie własnej wartości dzieci o wyjątkowych potrzebach edukacyjnych.
Zygmuś Świstak wyjechał. Bardzo przykrym przeżyciem dla nas był wyjazd naszego bardzo miłego kolegi Zygmusia do domu dziecka w Sandomierzu dnia 28 sierpnia 1969 roku. Zygmuś w prewentorium był prawie 3 lata. Myśmy wyjeżdżali do domów i wracaliśmy do prewentorium, a Zygmusia domem było prewentorium, ponieważ w prewentorium dzieci nie mogą przebywać tak długo, a Zygmuś nie miał do kogo wracać, bo mama mu umarła, a i nikt z rodziny Zygmusiem się nie interesował. Zygmuś musiał jechać do domu dziecka. W czasie pobytu Zygmusia w zakładzie opiekowali się nim wszyscy pracownicy zakładu. Dostawał tu ubranie, odzież, książki i to wszystko, co było mu potrzebne. Pracownicy założyli mu książeczkę mieszkaniową, na którą będą wpłacać co miesiąc potrzebną kwotę aż do pełnego wkładu. Wyprawkę Zygmuś dostawał bardzo ładną. Nowy neseser, komplety bawełny, swetry, płaszcze, obuwie, wyposażenie do nauki i osobistej higieny. Oglądaliśmy to wszystko, bo Zygmuś wszystkim się przed nami chwalił. Zygmuś mówił nam, że zawsze będzie przyjeżdżał na święta i wakacje do zakładu, bo pani kierownik Tańska tak mu obiecała.